Witam. W tym poradniku pokażę Wam, jak w prosty sposób zabić Moon Lorda, czyli najtrudniejszego bossa w Terrarii. Zaczniemy od tego, że pokażę Wam mój ekwipunek, z którego będę korzystał. Ważne jest to, aby każde z naszych akcesorii posiadało bonus warding, czyli takie, które daje nam plus 4 obrony. Oto broń, z której będę korzystał podczas walki. Jest to bardzo dobra broń, ponieważ pozwala ona bić przez ścianę, co bardzo ułatwia walkę. Do walki będziemy także potrzebować Stardust Dragona. Potiony, jakich będziemy potrzebować, to Iron Skin Potion, Regeneration Potion, a także będziemy potrzebować jakiegokolwiek jedzenia. Ja tutaj użyłem ciasta z dyni, ale może być to jakiekolwiek jedzenie. Dobrze by było, gdybyśmy posiadali 500 punktów zdrowia. Najpierw musimy polecieć trochę do góry i zbudować w powietrzu dwupokojowy domek. Do zbudowanego przez nas domku musimy wprowadzić pielęgniarkę. W drugim pokoju umieszczamy latarnię z sercem, ognisko, statuę serca, którą podpinamy pod jednosekundowy timer, a także wylewamy trochę miodu obok. Nad pokojami budujemy linię, aby uniknąć jego laserów. Możecie się pytać, po co wprowadzać pielęgniarkę i u niej się leczyć, zamiast używać tradycyjnych potionów. Otóż dlatego, że potiony mogą nas uleczyć maks 200 punktów zdrowia i można ich używać tylko co minutę. Oczywiście używamy też potionów, ale głównie leczymy się u pielęgniarki. Musimy pamiętać, żeby co jakiś czas wchodzić do miodu, a także zbierać serca.
Jak widzicie, pokonaliśmy go bez większego problemu.